No hej, pamiętacie to? Tak, to jest Brookhaven Roblox. A mój skinek się tak fajnie prezentuje. Te... Co to? Mm, ja nie chcę dostać bana. Dobra. Bierzemy jakiś samochód. Dobra, dobra. Napiszcie hashtag, napiszcie hashtag. Jak to? Bo czekajcie. Napisz, napiszcie hashtag subskrybuję i dajcie suba, to wtedy będzie, to wtedy będzie mi bardzo miło i będę wrzucał więcej filmów w weekendy o grach różnych. To ja sobie wezmę na przykład ten, albo nie, tą bazę, tą bazę, bo chcę wam zaprezentować. O. <clears throat> Sorry, że mój taki głos jest trochę ni nijaki. Ale dobra. No, tu mogę sobie tak podnosić wodę, ale ja chcę ją wyłączyć. Ja chcę ją wyłączyć. Wyłącz to, ludzie. O, wreszcie. O, tu by... I popatrzcie. Nie słyszę dziwnie gry, a powinienem ją słyszeć. O, teraz słyszę. O, tu trzeba tak siedzieć, żeby po prostu nie wypłynąć na głęboką wodę. Dobra. Tu mamy rakietki, które sobie chętnie odpalę. To przypo- ten dźwięk mi przypomina, jakby teraz e, gdzieś tu był zombie, prawda? A tutaj jest taki nadajnik, który niby ma to wszystko napełniać, ale dobra. Zdjęcie jest takie, że nawet nikt tu nic nie może otworzyć, póki ja nie zmienię zdjęcia. Tu też.
<coughs> Idziemy teraz spać, o. Jakby co jest w Robloxie piąta wieczorem. A to sobie wstanę, gdzieś to mam. Nie, nie muszę przecież spać, przecież to jest Brookhaven. O, już się zrobił nawet poranek, popatrzcie. A nie dopiero... O, znowu wieczorem się robi, nieźle. Dobra, pochodzę sobie po nocnym mieście. Tańczę cały czas, lecę jak samolot, to baila capriccia. Mm, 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 lecę jak samolot. Mm. A ci, którzy nie oglądali takiego jednego youtubera, to popatrzcie. Schodzimy tu na metro, prawda? Jak to się zamyka? Kto tu kurde prowadzi? Powiedzcie. Dobra, ale polecę sobie, nie wiem, a gdzieś tu. Poczekajcie. O. Na dowody z tym wjeżdżam. Dobra. Dobra, widzowie, pa wszystkim. W następnym odcinku ci, którzy nie wiedzą, pokażę wam taki sekret, sekretną bazę. Pa!